Cześć! Oto tak pięćdziesiąt faktów o mnie w sposób bardzo nietypowy, ponieważ będą o mnie mówić inne osoby. Tutaj mam Asię.
Cześć, ja będę mówić o Ewie pierwsza.
Tak, bo pierwsza Asia jest do tego projektu wciągnięta. Jeszcze tylko e, wspomnę, że to będzie coś, co będę kręcić przez kilka tygodni, bo przez kilka tygodni najbliższych, bo jest okres przedświąteczny, teraz jesteśmy przed świętami, ale film na pewno będzie po świętach, po Nowym Roku, bo wtedy zbiorę wszystkie osoby, a jeszcze te, które będą dołączone, jeszcze o tym nie wiedzą, więc to jest... Ty też się dowiedziałaś dopiero przed chwilą.
Tak, przed chwilą.
Dobra, okej? To ja przechodzę na drugą stronę i lecimy.
Pierwszy fakt jest taki, że studiowałyśmy z Ewą na tym samym wydziale. Ewa już studia skończyła, ja dalej studiuję na Uniwersytecie Wrocławskim. Drugi fakt jest taki, że pomagam Ewie w adopcji małego kotka. Kolejny fakt to taki, że Ewa paliła papierosy, a już nie pali. Nie wiem, czy...
Tak, rzuciłam, rzuciłam.
Nie wiem, i gratulacje, nie wiem, czy o tym wiedziałyście. Kolejny fakt fajny jest taki, o którym może też mało osób wie, że jak byliśmy razem w Londynie, to Ewa miała zaraz za chwilę ślub i zerwała się z Londynu dzień wcześniej, leciała sama samolotem, żeby zdążyć na swój ślub. Jak wiadomo, albo i nie, mieszkamy z Ewą w tym samym mieście, ale żeby było mało, w sumie mieszkamy trochę daleko od siebie, ale można dojechać ode mnie do Ewy i z powrotem jednym autobusem, co jest fajne. Kolejny fakt jest ta- <laughs> tak. Kolejny fakt jest taki, że mamy swoje, swoje wspólne jedzeniowe miejsce, czyli zawsze, prawie zawsze jak się spotykamy, idziemy jeść w to samo miejsce, prawie chyba zawsze też to samo jemy i to jest cegie- tak, cegielnia przy ulicy tutaj Więziennej i jest naprawdę bardzo dobrze.
Tak, sałatkę. <laughs>
E, kolejny fakt jest taki, że jak jestem sama, to nie podchodzą do mnie tak często ludzie i jak Ewa jest sama, to też nie tak często, ale jak jesteśmy razem, to zawsze spotkamy mnóstwo, mnóstwo ludzi, którzy odważnie podchodzą, co też jest fajne.
Co nas cieszy.
Tak. I ostatni fakt jest taki, że jak się spotykamy, to nie zawsze was o tym informujemy. Czasem robimy z tego tajemnicę i spotykamy się bardzo prywatnie, żeby sobie porozmawiać i w tej prywatnej rozmowie nawet nie postujemy wam na Instagram, także nigdy nie wiecie, kiedy razem jesteśmy.
<laughs> Dzięki, Asia.
Proszę.
Teraz jestem z Mają. To moja druga ofiara faktów o mnie.
Hej.
<laughs> Lecisz.
Pierwszy fakt o to może to, jak się poznałyśmy.
Mhm.
Po prostu szukałam kogoś, kto przekuje mnie i Ewa została mi polecona. Kolejny fakt to to, że Ewa jest niesamowicie kreatywną i pomysłową osobą. Najlepsze burze mózgów tylko z Ewą. <laughs> E, następnie gościnność. Po prostu u Ewy i Wojtka czuję się jak w domu.
O.
To jest mój drogi do, drugi dom.
No tak, czasami jak wpadasz na chwilę, to zostajesz do następnego dnia.
Tak.
<laughs>
Tak.
A jak już jesteśmy przy domu, to u Ewy i Wojtka zawsze pięknie pachnie. Te wszystkie <laughs> świeczki, woski, po prostu cud malina.
Non stop jaramy.
Tak, non stop jaramy. Kolejnym faktem jest to, że Ewa świetnie gotuje. Jest jedną z nielicznych osób, które wmusiły we mnie, wmusiły nie, ale po prostu przemyciły w daniu cukinię i ja po prostu, ja nie kręciłam nosem.
To prawda, tu się zgodzę. Aha, pamiętam to, bo mówiłam ci, że zrobię ci cukinię tak, że ci zasmakuje po raz pierwszy.
<laughs> Tak. Tak, i to było takie challenge accepted. Kolejnym faktem jest to, że Ewa dba o ludzi, na których jej zależy.
O,
Jest taką jak moją siostrą.
której nigdy nie miałaś, ja też nie miałam.
Tak. I Ewa ma niesamowitą cierpliwość. Ja jestem mistrzem w dziwnych pytaniach dotyczących piercingu, <laughs> więc anielska cierpliwość.
Wiesz co, chyba tylko do ciebie jestem cierpliwa.
Czuję się wyróżniona. <laughs>
<laughs> Dobra, lecimy dalej. Kogo teraz zaraz napotkam?
Trzymajcie się.
Papa, przepraszam, że ci przypróbowałam.
Trzymajcie się. Ja się przepraszam, że się, ja się przepraszam, że się wcięłam.
Nie, ja, ja przepraszam bardziej.
<laughs> Trzymajcie się, pa.
<laughs> Pa. To jest Karolina, ale chyba jej nie muszę przedstawiać.
Cześć!
Karolina, zdradź kilka sekretów.
Powiem wam kilka rzeczy, których nie wiecie o Ewie. Będzie mrocznie. Pierwsza rzecz. Miałam, zanim zobaczyłam Ewę na żywo, to miałam wrażenie, że się skądś znamy. Na pewno widziałyśmy się gdzieś w internetach, nie jestem w stanie powiedzieć skąd, ale podejrzewam, że ze świata tego takiego włosowo-tatuażowego, w którym ja też działałam. I takie mam wrażenie, że jakoś tam się wcześniej znałyśmy. Tak nie osobiście, ale przez internet.
Mhm.
To jest taki pierwszy fakt. Ewa nie jest taką grzeczną dziewczynką, jaką często widzicie. Ma bardzo mocny charakter i nie lubi sprzeciwu. Ewa jest osobą, na którą zawsze mogę liczyć. Mogę zadzwonić w nocy o północy i płakać i powiedzieć, że coś się wali, pali i nie wiem co zrobić. Ewa powie, będzie dobrze, nie martw się, już to załatwiamy, jest taki, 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 tak, więc ona mnie tak uspokaja. Kolejny fakt jest taki, że Ewa zawsze ma przy sobie w torbie zestaw leków i w ogóle taki zestaw awaryjny, ratunkowy. Yy, są tam plastry, tabletki na wszystko, yy, pewnie znalazłaby się mapa, scyzoryk, pilniczek, yy, nie wiem co jeszcze, jakiś zestaw G P S, wszystko tam znajdziecie naprawdę. Tak jak ja, Ewa jest maniakiem sprzętu i zawsze możecie ją zobaczyć, mówię na żywo, z tabletem, z telefonem, cały czas jest online, cały czas widzi, coś, wie co się dzieje, ale obie mamy podzielną uwagę, dlatego potrafimy siedzieć, spędzić cały wieczór nawet z tabletami, rozmawiać i na bieżąco wszystko ogarniać.
Dziesięć rzeczy naraz.
Tak, po prostu mamy podzielną uwagę.
<laughs>
Ewa powinna mieszkać w Warszawie. Moim zdaniem w poprzednim wcieleniu mieszkała w Warszawie lub tutaj gdzieś w okolicach. Świetnie się orientuje we wszystkich dzielnicach, w ulicach, zna nazwy ulic, wie gdzie jedziemy. Zawsze jak gdzieś wychodzimy, to pyta się, tu jest południe, prawda? Tam jest Ursynów, tak? Tu się jedzie do centrum, a tam jest Arkadia. Ewa wie wszystko na temat Warszawy i dlatego nie wiem, jak przyjeżdża, to nie boję się jej puścić, żeby sama się po mieście ogarnęła.
Kolejny fakt jest taki, że Ewa ma dobrą orientację w terenie, więc po dwóch dniach czy po, po półtora dnia w Londynie wiedziała już, jak, jak funkcjonuje metro, gdzie jechać i zawsze nas kierowała, kiedy byliśmy właśnie rok temu w Londynie. Nie miałyśmy zupełnie problemu, ponieważ Ewa była przewodnikiem, szła z przodu, mówię, tu idziemy, tam idziemy, tam jeżdż, od tą stronę odjeżdża metro i tak dalej. My nie ogarnialiśmy, po prostu szliśmy za nią jak ślepe kury. Bardzo lubię Ewę w spódnicach, a Ewa zawsze nosi spodnie. Chciałabym, żeby nosiła sukienki i spódnice, bo wygląda w nich apel.
To apel, widzę.
To jest apel i fakt, że Ewa zawsze nosi spodnie, a ja apeluję o spódnice i sukienki, bo Ewa fantastycznie i lepiej wygląda w spódnicach i w sukienkach. Mimo że Ewa jest wegetarianką, to zupełnie nie odczuwam, jak z nią jestem na jedzeniu, czy zamawiamy coś, czy gotujemy coś, nie odczuwam tego, że yy, tak.
<laughs> Trzeba inaczej zjeść. <laughs>
Mam wrażenie, że jemy to samo. Mimo że ja nie jestem wegetarianką. Peace.
Dzięki! Hello!
Cześć.
To jest Olga. Oto, ta tutaj. To jest Olga.
Jestem Olga.
I Olga sporo o mnie wie. Bo spędziłyśmy dużo
Troszkę. Troszkę, troszkę wiem o tobie, ale <laughs> zabrzmiało bardzo intymnie.
bliskich momentów mamy sporo. No bo tak jest. Tak, tak.
No.
Znamy się dosyć y, intensywnie, można powiedzieć.
Krótko, ale intensywnie.
Y, krótko, ale intensywnie. E, ale no, no, tak, lubimy się bardzo, no.
To co, mam mówić?
Mów. <laughs>
Jesteś pewna? Nie boisz się, że coś zdradzę?
Nie, nie.
<laughs> Okej.
<laughs>
Okay. Pierwszy fakt jest taki, że jak zobaczyłam e, kilka pierwszych filmików Ewy, znaczy dla mnie pierwszych, niekoniecznie jej pierwszych, to nie mogę powiedzieć, że się bałam, ale odczuwałam przed nią taki respekt. To jest coś takiego, czego nie da się wytłumaczyć. E, bo wiecie, czasami są takie osoby, które wzbudzają was w pewne uczucia i nie jesteście, nie jesteście w stanie powiedzieć, skąd to się bierze. I właśnie z Ewą tak miałam, że e, czułam przed nią respekt. Może nie bałam się, że do jejku dostawałam delirki na jej widok, <laughs> ale po prostu czułam taki respekt, jako że od razu mi się wydawała mega profesjonalna i taka bardzo przygotowana do tego, co robi.
O nie.
Tak. E, drugi fakt jest taki, że Ewa była pierwszym e, profesjonalnym piercerem, który się mną zajął. E, no i podziurawiła mnie trzy razy i to ucho jest w zasadzie prawie w całości jej dziełem. E, zrobiła mi tragusa, helixa i tą dodatkową dziurkę tutaj.
I nawet mamy film z tego.
Tak, mamy film e, z tego. Mamy film z, z tej dziurki e, i mamy na moim kanale taką krótką pogadankę o helixie. E, tak więc no, kolejny fakt jest taki, że Ewa jako jedna z nielicznych osób płci żeńskiej przyznaje się do e, bycia fanką mojej urody, co mi się dosyć często nie zdarza. <laughs> Ale to jest jedna z nielicznych osób, która czasem siedzi i mówi: Boże, jaka ty jesteś śliczna.
Tak.
Ja, <laughs> ja nie mam takiego zdania ani o sobie, ani nawet takiego wrażenia, dlatego ej, no daj mi dokończyć, no.
Prześliczna. Weź się. Przepraszam.
<laughs> Chodzi mi o to, że miło czasem usłyszeć od drugiej osoby, nawet jeżeli jest to kobieta, a może tym bardziej, jeżeli jest to kobieta, właśnie coś takiego. Kolejna rzecz to jest to, że Ewa zawsze mnie kojarzy z fuksjową szminką i bardzo często jest tak, że idzie na zakupy albo gdziekolwiek jest i mówi: o rany, widziałam taką szminkę, będzie dla ciebie idealna i właśnie już tak.
Tak. I ci przywożę. <laughs>
I już właśnie kilka takich fajnych rzeczy od, od Ewy e, w związku z tym dostałam. E, następna rzecz to jest to, że Ewa jest jedyną osobą, którą znam, która pochodzi z Elbląga. Nie znam e, więcej osób z tamtych okolic, ale może kiedyś poznam.
Mhm.
Kto wie. E, kolejna rzecz e, to jest to, że e, Ewa e, bardzo fajnie zasypia. <laughs> To miałam kiedyś... Kiedy to było? Kiedyś tam, nie wiem, może z pół roku temu, jak Ewa przyjechała do nas, w zasadzie no tutaj jak zawsze do Karoliny, bo czuła się zmęczona i tak położyła się i jeszcze miała wtedy spódniczkę. A, to wiem kiedy to było. To było po czerwcowym meetupie YouTube'a, bo była w spódniczce. Położyła się właśnie tutaj na kanapie jak długa i usnęła normalnie jak królewna Śnieżka. Dać jej tylko bukiet kwiatów, po prostu siedmiu krasnoludków dookoła i jest gitara. Ewa jest jedną z trzech wegetarian, których znam. No nie liczę Wojtka, bo Wojtek jest w komplecie z Ewą, więc wiecie, bo tak to byłyby, byłyby cztery osoby, ale powiedzmy, że trzy, trzy grupy.
Wojtek nie jest odrębną jednostką.
<laughs> Wojtek jest jednostką z tobą. <laughs> Nie jesteś autonomiczną jednostką. Um, I e, jeżeli o to chodzi, zawsze mi się wydawało, zanim poznałam takie osoby, że one są strasznie radykalne pod tym względem i bardzo na przykład narzucają swój sposób jedzenia. Absolutnie tak nie jest. E, Ani jedna z tych osób, które ja znam, nigdy mi nie mówiła nie jedz mięsa, bo to jest B, bla bla bla, inne takie rzeczy. Oni jedzą swoje, ja jem swoje, jest super. Kolejna rzecz jest taka, że Ewa jest jedną z nielicznych osób, które, znaczy, no tak mi się wydaje, które same i to tak bardzo często i bardzo intensywnie podkładają mi się, żebym im robiła paznokcie. Ewa praktycznie za każdym razem, jak przyjeżdża do Warszawy, to jest: Olga, zrób mi paznokcie.
Tak, bo ja cię zawsze chciałam poznać, bo ja tak lubiłam, że ty tak ładnie robisz te paznokcie i taka fajna mi się zawsze wydawałaś.
<laughs> Hmm.
I się okazało, że, że wcale się tylko nie wydajesz, tylko tak jesteś.
Przez te paznokcie? <laughs> Ja się tylko wydaje.
No.
E, I ostatni fakt ode mnie jest taki, że Ewa ma w sobie dwie osoby. W jednej chwili potrafi być maksymalnie skupiona, ogarnięta i po prostu wszystko naraz, a w drugiej chwili jest taką mistrzynią nieogarnię... Pfu, nieogarniętości, <laughs> że was nawet sobie nie możecie wyobrazić. Czasami na przykład Ewa ma tak, że jak się skupi na jednej czynności, to może, możecie do niej mówić, jak do mojego taty. W tym momencie Ewa was nie słucha, trzeba ją szturchnąć albo cokolwiek, wtedy dopiero przekaz dotrze. A czasami jest tak, że Ewa potrafi robić dziesięć rzeczy naraz i absolutnie jej nie przeszkadza i każda z tych rzeczy jest zrobiona na tip-top tak jak zawsze. Tak więc mówię, dwie osoby w Ewie. Taka lekka schizofrenia.
I dziękuję, cóż za optymistyczny akcent na sam koniec.
Proszę bardzo.
Dzięki, Olga.
Pa!
Pa. To jest Martyna. Z Martyną znamy się od jedenastu lat i ma tą przyjemność pochodzić z Elbląga, tak jak ja, i mieszkać w tej chwili wątpliwą, I mieszkać teraz we Wrocławiu.
Wątpliwą przyjemność.
To się rzadko zdarza.
Tak, tak, ale są takie osoby. Mhm.
Jakieś dwie <laughs> mniej więcej na cały Wrocław. Dobra, no to pierwszym faktem, którego na pewno nikt nie wie, jest to, że Ewa przez rok studiowała anglistykę.
Lecisz.
Drugim faktem jest to, że kiedy się poznałyśmy, ja miałam trzynaście lat, Ewa miała szesnaście.
<laughs> Coś takiego.
Coś takiego. E, poznałyśmy się na takich zajęciach e, młodzieżowych, gdzie Ewa kręciła ogniem, takimi łańcuchami z ogniem, a ja chodziłam na szczudłach. Ewa trochę dłużej pokręciła, ja na szczudłach pochodziłam tylko tydzień. E, ulubioną bluzą Ewy w liceum była taka futrzana bluza z misiem. Taka, taka jak kożuszek.
Jak koc wyglądała.
Jak koc, z taki trawiasto-zielony, z naszywkami i do dzisiaj wszyscy znajomi, jak o niej mówię, to jest o, to jest ta dziewczyna, co miała dredy i nosiła taką zieloną bluzę.
<laughs>
Eee, co jeszcze? Ewa miała najbardziej okrutnego i najbardziej strasznego kota, jakiego kiedykolwiek znałam. I był to kot, który był ogromny, ważył jakieś piętnaście kilo. Był piękny, ale zarazem był strasznie, strasznie, strasznie nieprzyjemny i kiedyś prosto z szafy skoczył mi na głowę, kiedy tylko do niego powiedziałam: hej kotku, co tam słychać?
To był zabójca.
Od kiedy się znamy, Ewa jest jedyną osobą, która poprawnie malowała mi paznokcie. Ja do dzisiaj nie potrafię tego robić, mimo że maluję je, nie wiem, trzy cztery razy w tygodniu. Jak jeszcze mieszkałyśmy razem, to co, co drugi dzień, co trzeci dzień przychodziłam do niej i mówię: Ewa, pomaluj mi paznokcie, bo jakby ja wyjeżdżam sobie na całe palce i wyglądam, jakbym wsadziła je po prostu w farbę.
A że lubię to robić, to nie było problemu.
Nie było. Zwłaszcza, że mam całkiem nie najgorsze paznokcie.
<laughs> Mhm.
Kiedyś pierwsze nasze mieszkanie, które już było we Wrocławiu, w którym mieszkałyśmy razem, po trzech miesiącach pobytu tam i cudownego mieszkania za dość małe pieniądze dowiedziałyśmy się, że mieszkałyśmy w zasadzie w bombie tykającej, ponieważ okazało się, że całe mieszkanie w zasadzie ulatnia się gaz, jakieś spięcia z prądem i mogłyśmy zginąć. Na szczęście właśnie się wtedy wyprowadzałyśmy. Ewy Wieczór Panieński to jest bardzo fajna historia, kiedy zorganizowałyśmy go bardzo na szybko. Była to impreza w stylu lat dziewięćdziesiątych i kiedy pojawiłyśmy się w knajpie, żeby coś oczywiście przekąsić drobnego, jakiś koleś, jak dowiedział się, że to wieczór panieński, zaproponował nam szpicę, ale nie wiedziałyśmy jaką. Byłyśmy we cztery, trzy z nas były wegetariankami, a pizza, która pojawiła się na stole, miała na sobie szynkę i bekon naraz.
Smuteczek.
Eee, No i najfajniejszy fakt, z którego jestem dumna i będę dumna jeszcze, myślę, do końca życia, jest to, że mam na koncie jedną udaną parę, którą ze sobą zapoznałam i jest to właśnie Ewa i Wojtek. I dzięki mną, mnie są małżeństwem.
Tak, i my będziemy zawsze tobie dozgodnie wdzięczni.
Najpewniej.
<laughs> Jesteś matką chrzestną naszą.
Dobrze, mo- mogę być waszych dzieci kiedyś, jak będziecie bardzo chcieli.
<laughs> O Jezu.
Mam bierzmowanie, zrobiłam.
Sam wziąłem kamerę i postanowiłem nagrać kilka faktów o Ewie.
Po pierwsze, Ewa jest bardzo uczciwą osobą i też tą cechę bardzo lubi i bardzo ceni u innych osób. Przeze mnie jakiś czas temu Ewa wróciła do, do rudego koloru włosów i z czasem, mimo tego, że zdarzają się różne zmiany, to, to bardzo często ten kolor oscyluje właśnie wokół, wokół odcieni rudego, powiedzmy, i odcieni czerwieni. Ewa może zrobić wszystko dla, dla bliskich jej osób i wydaje mi się, że tak, tak było zawsze i zawsze każda, każda bliska jej e, osoba mogła liczyć na nią w każdym, w każdym momencie, przy każdym problemie. Od zawsze dopingowałem ją, by założyła kanał na YouTubie, bo wiedziałem, że bardzo dobrze się nada. Każdego trzynastego dnia miesiąca obchodzimy z Ewą takie swoje małe święto, bo od pewnego trzynastego e, jesteśmy razem i też trzynastego w piątek jakiś czas temu oświadczyłem się Ewie. Ewa jest bardzo wrażliwą osobą, też zdarza jej się czasami płakać ze szczęścia. Nigdy nie kłamie i nie lubi też ludzi, którzy kłamią czy oszukują innych w jakikolwiek sposób, czy grają w jakieś swoje gierki. To był już ostatni fakt, dzięki.
I na sam koniec znowu wracam ja z pięćdziesiątym faktem, który jest dla mnie bardzo ważny. Chciałam, żeby ten tag, który był najczęściej proszonym filmem, jeśli chodzi o właśnie tagi u mnie, żeby miał jakieś większe znaczenie. E, I łączy się to bezpośrednio ze mną i z pięćdziesiątym faktem. I brzmi on następująco. O, wcześniej, teraz także, ale wcześniej w sposób zdecydowanie bardziej intensywny, brałam wielokrotnie udział w wszelkich akcjach pomocowych. Byłam też wolontariuszką, między innymi WOŚP-u. I właśnie ten film dedykuję tej akcji. Teraz wspieram ją e, nie tylko jako taka wolontariuszka zwykła, <laughs> w sensie na nogach, ale też wirtualnie. E, założyliśmy razem z innymi youtuberami wirtualną puszkę, na którą każda osoba może dobrowolnie wpłacać w sposób naprawdę bardzo łatwy. Sprawdziłam. Bardzo łatwy właśnie, bez żadnych rejestracji, bez bajerów, w sposób szybki, bezproblemowy. Każdą dowolną kwotą można właśnie zasilić taką puszkę. Jeśli macie ochotę, zachęcam Was serdecznie. Ja już to zrobiłam. Piszcie też jakieś fakty o sobie. Dajcie się jeszcze bliżej poznać. Dzięki wielkie za wysłuchanie i w ogóle link oczywiście jest na dole, od razu na dole, tam możecie wejść właśnie w tą puszkę. Akcja trwa do dwunastego, czyli do finału. Siema, <laughs> cześć!